Cześć, tu Roman, zaczynamy opowieści skrypty po ostatniej nieudanej próbie skonfigurowania A W S Lambdy. W końcu mi się to udało, wczoraj siedziałem trzy godziny, żeby to wszystko skonfigurować i zaraz Wam pokażę, jak udało mi się to zrobić. Dodatkowo zrobiłem mały porządek w plikach i stworzyłem taki prototyp strony F A Q, która jest też mega ważna i fajnie, żeby to doświadczenie płynące jakby z korzystania z tej strony było jak najlepsze, ale też zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wymyśliłem. Dużo jeszcze przede mną, żeby to wyglądało dobrze. I tutaj też takie małe uprzedzenie, że to jest ostatni odcinek, w którym cokolwiek koduję. W następnym odcinku już będzie deployment, mimo że nie będzie to pewnie taka kompletna w stu procentach zrobiona strona, no nazwijmy, że to będzie taka beta wersja, więc nie ma czasu do stracenia. Idziemy kodzić po raz ostatni w tej serii. Zacznijmy od tego, że zacząłem robić sobie powoli tutaj porządek w plikach i też stosując tę metodę, o której ostatnio pisał Kent C. Dodds, czyli Avoid Hasty Abstractions, zacząłem tworzyć abstrakcje nieco później niż zwykle, czyli dopiero w momencie, kiedy zauważyłem, które elementy faktycznie się powtarzają i które mogę przenieść do pewnej abstrakcji. I tak na przykład było z tymi tutaj nagłówkami. One teraz zostały przeniesione do folderu typo, nazywają się, nazywają się section title i tutaj są takie style, które są jakby ogólne dla nich wszystkich, natomiast w poszczególnych już przypadkach, instancjach dodaję jeszcze to białe tło, bo ono zawsze trochę ma inne parametry. To białe tło zresztą ma też, y, taki mixin, nazywa się add background i tutaj właściwie podaję po prostu do funkcji kilka rzeczy. Domyślnie kolor jest żółty, natomiast jeśli podam jakiś inny kolor, to tło ma też inny kolor, na przykład biały, tak jak tutaj, więc tak to wygląda. Y, tutaj też taka sprawa, mm, może ciekawa dla Was. Y, mam tutaj folder typo, w którym mam paragraf i section title. Paragraf to jest właśnie to wszystko, ten taki zwykły, najzwyklejszy tekst, y, który po prostu też ma określone style i oba, obydwa te komponenty eksportuję. Natomiast mam jeszcze plik index kropka J S, w którym z index kropka J S właśnie eksportuję sobie paragraf i section title. Wynika to z tego, że później jak na przykład importuję sobie te style, te komponenty właściwie do mojego innego pliku, to mogę po prostu podawać tutaj folder typo i z tego indeksa tak naprawdę zaciągam sobie te komponenty. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać problematycznie, ale później jak na przykład będę miał w tym folderze typo kilka komponentów, to będę mógł po prostu je po przecinkach, y, pisać w ten sposób, na przykład paragraf, później jeszcze jakiś tam, nie wiem, mm, coś jeszcze i tak dalej. Więc będę miał w jednym imporcie tak naprawdę wszystkie komponenty, a tak naprawdę jedyne, co mnie to kosztuje, to utrzymanie tego pliku index kropka J S i trzymanie go tutaj w ryzach, żeby, y, wszystko się zgadzało. Nie ukrywam, że część tych rzeczy, część tych abstrakcji i tak dalej robię po prostu dla takiej swojej, y, masochistycznej przyjemności. Wiem, że można by było to zrobić pewnie bez tego, natomiast z jednej strony lubię porządek i uważam, że tego typu rzeczy po prostu w przyszłości zaowocują tym, że dodawanie jakichś elementów, zmienianie czegoś, jakichś pierdół po prostu, które wyjdą gdzieś po drodze, typu, mm, nie wiem, na przykład dodawanie interlinii albo czegoś takiego. Po prostu pójdzie mi szybciej, więc mając porządek w kodzie, jak wrócę do niego za pół roku, to nie będę się bał tego, co napisałem, bo będę wiedział, gdzie co się znajduje. Drugą rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, jest Lambda, bo jeśli przejdziemy sobie na... odpalę sobie maila. Jeśli wyślę sobie teraz jakiegoś maila, tutaj mogę podać cokolwiek i tutaj też cokolwiek. Jak to wyślę? Jeszcze nie mam żadnej tutaj ani walidacji, ani potwierdzania, ani obsługi błędów, nic tutaj nie mam, ale za chwilkę dostanę maila, tutaj po prawej stronie, uwaga, tara! I w ogóle zrobiłem sobie jeszcze taką zasadę, że jak dostanę maila z mojej strony, to on się wyświetla na zielono, żebym wiedział, że to jest z tego źródła i żebym od razu mógł tutaj Wam odpisywać i w ogóle poświęcać Wam czas i uwagę, także to jest, myślę, całkiem spoko. Powiększę trochę font, bo na pewno tego nie widzicie, a za chwilkę będę jakiś kod pisał. A tak nie mogę zrobić, bo mi się resetuje wszystko, więc zmienię go tutaj na szybko. Mam Wam do pokazania dzisiaj w ogóle fajną rzecz w WebStormie, która pewnie też jest całkiem łatwa do zaaplikowania w V S Code, więc zostańcie ze mną, bo myślę, że Wam się to bardzo przyda. Dobra, tylko tę lambdę Wam pokażę, jak to zrobiłem. Dobra, jestem w konsoli A W S-owej i teraz tak, mam tutaj A P I Gateway i mam lambdę. Najpierw pokażę Wam lambdę. Jestem w Irlandii. Odpalam sobie tę funkcję. Dobra, i ona generalnie wygląda tak, że musiałem sobie stworzyć paczkę normalnie na kompie. Dodałem tam N P M a, przez N P M a zainstalowałem SendGrid Mail. W ogóle wykorzystałem SendGrid, a nie tego S E S. Y, jakoś tak mi bardziej podszedł. Y, później mam po prostu zwykłą funkcję, która parsuje JSONa, którego dostaję przez Axiosa, czyli Axios dodaje do tego tak naprawdę to, co znajduje się w body. Jest tam e-mail i message. Jak sobie odpalimy kontakt, to to, co znajduje się tutaj, czyli name, email i message, znajduje się dokładnie tutaj. W ogóle tego name nigdzie nie wykorzystuję. W sumie powinienem. Dobra, później to zmienię. Yy, tutaj co jeszcze? Przez S G Mail set A P I key dodaję tutaj klucz do A P I, którego Wam teraz nie pokażę. I po skonstruowaniu tak naprawdę tego consta z wiadomością, po prostu go wysyłam. I jako drugi argument tutaj podaję funkcję, która jeśli będzie jakiś błąd, to mi go zwraca, a jeśli nie, to wywołuje mi ten callback, który podawałem tu na początku. I w tym callbacku jako drugi argument podaję, y, JSONa, właściwie obiekt, który zawiera kod dwieście, czyli że wszystko poszło ok. Y, I tutaj jeszcze tak dla potwierdzenia wysyłam sam do siebie tak naprawdę, y, co wysłałem.
Bardziej to zrobiłem w celu debugowania tego wszystkiego. W każdym razie to działa. I tutaj jeszcze była tylko jedna taka mała rzecz. Ta lambda została stworzona z takiego blueprinta H T T P Request Microservice, chyba tak to się nazywało. W każdym razie ona wtedy ogarnia to, żeby z A P I Gateway było łatwiej się połączyć, czyli z tą taką bramką, która przyjmuje wszystkie requesty i ogarnia, co tam się dalej ma dziać. I tutaj tylko jedną taką rzecz musiałem zrobić i to Wam pokażę, y, żeby można było przechodzić z różnych domen, czyli żeby włączyć po prostu ten C O R S, Cross Origin, nigdy tego nie potrafię rozwinąć, C O R S, Cross Origin Resource Sharing, czyli jak wysyłam z localhosta na A W S-a jakieś rzeczy, no to wtedy mam właśnie to C O R S, czyli jeśli nie ustawię tego w odpowiedni sposób, to mi po prostu zablokuje ten request, powie: spadaj na drzewo, nie możesz tutaj wejść, bo nie jesteś z tej domeny, stary. Więc y, tutaj włączyłem Enable C O R S, dodałem tam jedną, y, to było bardzo proste, po prostu kliknąłem tam OK i przez to mam tutaj taki drugi request, który po prostu ogarnia to, że jak piszę albo z localhosta, albo na przykład z jakiejś innej domeny, to generalnie on mnie przepuści. Bo teraz mam tak ustawione, że z każdej domeny można sobie to po prostu wywołać. Później to zrobię tak, że tylko z mojej domeny, z Hello Romana, będzie można y, do tego endpointa trzaskać. Także tak to wygląda. Pewnie tłumaczę to dość chaotycznie. Z tego też względu, że nie wszystko rozumiem, nie jestem specjalistą od A W S-a i zrobiłem to naprawdę na chłopski rozum. Trzy godziny się z tym męczyłem, więc y, nie oczekujcie ode mnie, że zrobię wam teraz tutaj y, takie dobre wyjaśnienie tego, jak to działa. Sam nie do końca kumam, ale działa. Dobra, i to tyle, jeśli chodzi o tę lambdę. I teraz y, oczywiście w to do tutaj mam walidację tego formularza, mam wysyłanie potwierdzenia, że wszystko jest ok, y, checkbox ze zgodą, że przetwarzam dane. No generalnie jeszcze trochę tutaj tego będzie, ale to wszystko przede mną. Natomiast to, do czego teraz chciałem sobie polecieć, to do F A Q, które zacząłem pisać. I uwaga, nawet mam tutaj coś takiego, że mi wyszukuje już poszczególne frazy. Teraz Wam pokażę, jak to zrobiłem, bo jestem z tego całkiem zadowolony. Więc mam tutaj taki bardzo prosty widoczek F A Q, w którym mam input i mam też diva, który trzyma mi tutaj wyświetlane elementy. One oczywiście będą wyglądać zupełnie inaczej, natomiast tutaj mam jeszcze takie dummy data, które zawiera tytuł, content i Bóg wie co jeszcze. Na razie nie wiem, czy to będzie tylko tytuł i content, pewnie coś jeszcze tutaj się znajdzie. I potrzebowałem funkcji, która będzie przeszukiwać zarówno tytuł, jak i content, ale nie chciałem, żeby to było takie imperatywne typu teraz sprawdź element y, w obiekcie, który ma klucz title, później który ma klucz content. I chciałem to zrobić po prostu tak, że mam funkcję, która przelatuje mi przez wszystkie klucze i sprawdza, co się pod nimi kryje. I tutaj bardzo fajną rzecz y, sobie rozkminiłem. Znaczy prosta jak diabli, ale bardzo taka ten, elegancka.
Więc y, zrobiłem to w ten sposób, że mam tutaj funkcję, która się nazywa does contain phrase i zacznę może od końca. Y, dummy data, czyli ten, ten, tę tablicę z obiektami, którą Wam pokazałem, filtruję najpierw, podaję tutaj jako walidator ten does contain phrase i ona sprawdza, czy to, co wpisałem w inpucie, zawiera się w czymkolwiek, co jest w moim itemie. A itemem jest zarówno tytuł, jak i ten content. Tak to wygląda. Jeśli zawiera coś, no to wtedy to dopiero mapuję i wyświetlam. Czyli tak naprawdę ten filtr, dla os- tłumaczę to bardziej osobom, które nie do końca jeszcze ogarniają array methods. Y, filtr zwraca mi tablicę z elementami, które wyłącznie spełniają ten warunek, czyli że zawierają tę frazę. Czyli na przykład jeśli teraz piszę view, no to mam tylko tutaj jedną rzecz, która zawiera view. Jeśli wpiszę P H P, to mam tylko to. Jeśli wpiszę React, to mam dwie rzeczy. Jeśli wpiszę you, to w każdym z tych kontentów jest you gdzieś, bo to jest takie popularne słówko, więc wiedziałem, że akurat będzie. No, także tak to działa. I ta funkcja map mi to mapuje dopiero do właśnie takich elementów, które y, zawierają już konkretny tytuł, content i tak dalej. Natomiast co robi to does contain phrase? Po pierwsze, bierze sobie obiekt, który ja tutaj podaję, a obiektem jest item, czyli pojedynczy obiekt z tej tablicy, bo filtr leci przez wszystkie. Podaję tutaj ten item i teraz ten obiekt zawiera dwa klucze, title i content. Ja sobie z nich robię tablicę. Ona będzie tutaj zamknięta. Object, object keys zwraca nam tablicę, która wygląda tak. I teraz jak mam taką tablicę, która ma title i content, bo sobie ją stworzyłem z tego, to mogę ją, mo, mogę na niej zastosować tak naprawdę array method, w którym powiem, słuchaj, przeszukaj mi te dwa elementy tablicy, podaję je tutaj, ale podawałem też cały obiekt. I teraz wiedząc, że metoda find leci mi przez jeden, przez jeden i przez drugi element tablicy, czyli przez title i przez content, mogę te elementy, które znajdują się tak naprawdę pod tym słowem kluczem key, podstawić sobie pod object i tutaj podać to jako computed property. Brzmi to mega skomplikowanie, myślę, że jakby ktoś mi tak to wytłumaczył, to bym nic nie zrozumiał. Dlatego pokażę Wam coś, co bardzo ułatwia zrozumienie takich rzeczy, jeśli właśnie nie do końca rozkminiamy, co się dzieje w danej funkcji i, i nie chcemy wszystkiego logować, bo mógłbym wszędzie tutaj w każdej linijce wpisać console loga i wylogować nową rzecz, yy, ale chyba nie o to chodzi, więc pokażę Wam, jak włączyć debugger w WebStormie. I myślę, że podobną rzecz możecie zrobić sobie w V S Code, jeśli korzystacie. Yy, natomiast dla mnie w WebStormie jest to po prostu bardzo intuicyjne. Stworzyłem sobie konfigurację. Po prostu dodałem tutaj jako plusik node I teraz podałem tutaj jedną rzecz, node parameters, gdzie wybrałem sobie node modules. Wewnątrz wiem, że znajduje się folder bin, w którym są właśnie pliki do egzekucji danych bibliotek, w tym przypadku akurat Gatsby, develop. To jest to samo, co jakbym podał tutaj w moim terminalu Gatsby develop, tylko że tutaj muszę to podać jako całość, jako coś takiego. Mam oczywiście odpaloną wersję Node'a odpowiednią i working directory i mam jeszcze coś takiego, czyli odpalam przy włączeniu tego debuggera Chroma na odpowiednim adresie i to właściwie wszystko, jeśli chodzi o konfigurację. Teraz jak włączę sobie play, to odpali mi się Chrome w takiej wersji, powiedzmy, incognito, odpalonej właśnie przez WebStorma. I odpaliło mi się to wszystko nie w terminalu, tylko w takiej właśnie konsoli WebStormowej. Ale to, co jest teraz super, to to, że mogę sobie tutaj postawić breakpointy. Jak odpalę sobie teraz tę stronę, wejdę na F A Q, to cały mój JavaScript się zatrzyma i pokaże mi na poszczególnych etapach, co jest podawane w poszczególnych miejscach. Więc na przykład widzę, że tutaj pierwszym key, który został podany, jest po prostu nazwa pierwszego klucza z tego obiektu, który został, jakby tutaj została stworzona tablica Object Keys. Stworzyło mi tablicę z obiektu, która zawiera właśnie tablicę dwóch kluczy, title i content. I ten pierwszy key, tutaj sobie teraz po nim iteruję, to jest title. I tutaj jest na przykład podane właśnie, co w danym momencie jest podawane do tego miejsca. Czyli object to jest po prostu obiekt, który zawiera title i content. Key jest na samym końcu jako title i phrase jest pustym stringiem. Jeśli sobie zrobię teraz step into, to ten key, z racji, że spełnia jakby ten warunek, czyli zawiera stringa, zostanie przesłany dalej do filtra i tutaj filtr już się tym zajmuje, zajmuje, żeby to dalej zostało zmapowane. Natomiast jeśli na przykład zrobiłbym tak, spójrzmy sobie na te, e, zatrzymajmy to może w ogóle wszystko. Jeśli teraz sobie wpiszemy na przykład encounter jako początkową wartość naszego F A Q input, to teraz faktycznie jest tak, że pojawia nam się tylko ten jeden element. Jak sobie teraz puścimy tutaj tego breakpointa, odpalimy to na nowo, to zobaczycie, że phrase tutaj mam podane jako encounter, nadal skupiamy się na pierwszym elemencie naszej tablicy, ale w drugim elemencie jest to, czego szukamy. Czyli teraz będzie tak, że przelecimy przez jedno, przelecimy przez drugie, nic nie znajdziemy. Przelecimy przez Filter i powiemy mu, słuchaj, nic nie znaleźliśmy, musimy iść dalej. Dostaniemy drugie, dlaczego React jest super i tutaj właśnie w tym kontencie znajdziemy ten encounter. Więc teraz tutaj powiemy, słuchaj, nic tu nie ma, title tego nie zawiera, ale w content znajdziemy to, czego szukamy. I teraz szybko przeleciałem przez wszystkie te przypadki, bo filter przeleciał nam przecież przez każdą tutaj, przez każdy obiekt i widzimy, że po wykonaniu tego filter dostajemy do mapa tylko jeden item, w którym znajduje się obiekt zawierający nasze encounter. I tak to działa. Więc jeśli coś debugujecie, to bardzo Wam polecam włączanie właśnie debuggera w Waszym I D E albo w edytorze, bo to jest super wygodne i od razu widać wszystko jak na dłoni, co się kiedy dzieje i łatwiej zrozumieć, jak działają nasze funkcje na przykład. I to na tyle, jeśli chodzi o kodzenie tej strony. W następnym odcinku, tak jak już mówiłem, pokażę Wam, jak robię deployment, mimo że będzie to taka beta wersja, ale czuję, że już czas coś wypuścić. Natomiast każdy taki jakby postęp, który tutaj będzie następował, będę raczej już nagrywał na live'ach. Te odcinki poniedziałkowe powoli wracają już do normalności, czyli będę Wam po prostu pokazywał jakieś rzeczy, które są może nieco ciekawsze niż to, jak się mylę po prostu tysiąc razy w jednym odcinku i nic mi nie wychodzi. Także mam Wam jeszcze mnóstwo do pokazania i po prostu chcę ruszyć dalej z tym, a strona stroną ona się zrobi. Będę nad nią pracował po prostu gdzieś tam po godzinach. Wielkie dzięki, że obejrzeliście tę serię. Wiado- jeszcze się z Wami nie żegnam, oczywiście, ale wielkie dzięki, że zostaliście ze mną przez te wszystkie odcinki, gdzie programowałem, bo nie było to wcale łatwe. Dla mnie to było mega stresujące, dzielenie się w ogóle tym wszystkim z Wami. Wiele osób kwestionowało pewne decyzje, wiele osób krytykowało, za co bardzo dziękuję oczywiście. Taka produktywna, konstruktywna dyskusja jest zawsze ważna. Niemniej chciałem tutaj jeszcze tak na koniec tylko obronić mojej racji, yy, obronić moją decyzję dotyczącą jakby technologii, którą tu wykorzystałem, czyli Gatsby'ego, bo wiele osób mówiło, że jest to armata na muchę. Yy, wiem, jak ta strona ma wyglądać w przyszłości, mam na nią kilka pomysłów, tutaj będzie naprawdę sporo rzeczy jeszcze dołożonych, to jest tylko taka pierwsza jej postać i uwierzcie mi, że napisanie tego w czystym H T M L-u, C S S-ie i JavaScriptie byłoby może i krótsze, może i łatwiejsze, ale na dalszych etapach rozwoju tej strony byłoby na pewno bardzo problematyczne i trudniejsze w utrzymaniu, więc moim zdaniem taka inwestycja w tę technologię i trochę jakby pomęczenie się przy niektórych rzeczach zaowocuje tym, że następne funkcje, możliwości, które będę dodawał do tej strony, będą po prostu łatwiejsze do wdrożenia. Jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie.